Sytuacja w polskiej transplantologii wygląda tak jak w całej Europie, zmienia się ze względu na COVID i może warto powiedzieć i zacząć od tego, co nas najbardziej uwiera, czyli na pandemii. Niestety ilość przeszczepień w Polsce zmalała. Zmalała z prawie z 1,5 tysiąca do 1300 z niewielkim haczykiem i to jest zła wiadomość. Natomiast wśród tych przeszczepów wiemy, że są takie przeszczepy, które wiodą prym, czyli nerka i wątroba. Przedstawię liczby na przykładzie nerek i przeszczepienia nerki przelicza się średnio na milion populacji. No, niewątpliwie liderami są Hiszpanie, przeszło 50 przeszczepień na milion, również Chorwaci, również Belgowie. My jesteśmy takimi dobrymi średniakami, czyli to około 25 przeszczepień na milion nerek. Niestety tutaj widzimy tendencję spadkową związaną z COVID-em i w roku 2021 to jest 20 przeszczepień na milion, więc tu spadek widzimy. W polskiej transplantologii bardzo ważnym wyzwaniem jest ilość dawców i to dawstwo rodzinne to jest, czy żywi dawcy, to są jeden temat. Niestety my w sercu możemy tylko i wyłącznie wykorzystywać serca, które są pobrane od dawców zmarłych. I tutaj większa ilość dawców zmarłych bardzo, bardzo jest istotnym problemem. My dbamy o to, żeby ośrodki, które mogą przygotować dawców, przygotowywały tych dawców, ale i tutaj widzimy istotny spadek. To było przeszło 500 dawców w roku 2019, w roku 2021 300 kilkunastu dawców, więc tu widzimy olbrzymi spadek. I to jest COVID. W związku z tym ja liczę, że jeśli pandemia się skończy, to wrócimy do wyjściowych wartości z roku 2019. Ale my musimy poprawiać ilość dawców, zwiększać ilość dawców, tak jak to czynią Hiszpanie, Chorwaci i Belgowie. Oni umieją, my też musimy umieć.
Jeśli chodzi o pobieranie narządów od osób zmarłych, ważne jest to, abyśmy o tym rozmawiali za życia. Ważne jest to, aby nasza rodzina znała nasze stanowisko podczas zwykłych rozmów, ponieważ tak naprawdę nie ma dobrego momentu, aby rozmawiać o tym, co będzie z nami po śmierci, więc każdy moment jest dobry. Co spowoduje, że lekarz lub koordynator, który rozmawia z rodziną na temat, co zmarły myślał o transplantacji, nie będzie mieć tego dylematu. Podczas takiej rozmowy jest bardzo dużo silnych emocji i możemy nasze rodziny odciążyć tym, że będą znali nasze stanowisko za życia.